Cześć mili moi, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, część z Was to pomyśli pewnie zaraz, że ja zwariowałem, ale nie, nie zwariowałem. Stałem się ostatnio fanem matematyki, za którą nigdy w życiu nie przepadałem, a powiem Wam, że im bardziej wgłębiam się w temat, tym bardziej przecieram oczy ze zdziwienia. I faktycznie pan milioner, który wygrał w Fortunie i pewnie wygrywa, ma rację, że absolutnie nie powinno się kompletnie zwracać uwagę na to, kto z kim gra. No tak wiecie, w przenośni oczywiście, tak? Bo jak będzie grał Real Madryt i Szombierki Bytom, no to raczej pomimo tego, że bardzo lubię Szombierki, może się okazać, że niestety będzie skucha. Słuchajcie, coraz jestem większym fascynatem matematyki, coraz bardziej mi się to podoba, coraz częściej zaczynam wyszukiwać zakładów pod kątem matematyki. Że tak powiem, dopiero zaczynam Wam przekazywać pewne informacje, ale żeby Wam, że tak powiem, wywrócić po troszeczku chociaż myślenie, zrobimy dzisiaj pewien eksperyment. Jak ostatnio mówiłem, nie wiem, czy mnie słuchaliście, czy nie, to powtórzę w telegraficznym skrócie. Zwróciłem uwagę na pewną rzecz, że jak pewnie wiecie, większość początkujących graczy, jak rozpoczyna zabawę, w cudzysłowie, jak rozpoczyna grę w zakłady bukmacherskie, to bardzo często udaje im się na początku trafiać bardzo fajne kupony, nierzadko z bardzo dużymi wygranymi. I ja tak kiedyś sobie myślałem o tym, dlaczego tak się może dziać, dlaczego sam jak poszedłem na dworzec centralny do punktu fortuny, postawiłem po prostu od tak 8 spotkań za chyba bodajże 2 czy 3 zł, nie pamiętam teraz, bo to było bardzo dawno temu. Udało mi się wygrać chyba 2300 czy 2400. Później się oczywiście ta sztuka już nie udała, bo jak wiecie, jak wielokrotnie mówię, człowiek na początku jest, że tak powiem, czysty, nie przesiąknięty tym wszystkim, w czym chce bukmacher, żebyśmy byli, że tak powiem, umoczeni w cudzysłowie. Żebyśmy sprawdzali statystyki, różne takie, wiecie, informacje o zespołach, osłabienia, jak najwięcej osłabień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dopiero jakiś czas temu, ileś tam lat temu, zacząłem patrzeć na to wszystko kompletnie inaczej, że tak naprawdę oczywiście Real Madryt z Szombierkami Bytom wygra, ale nie dość, że bukmacher na ten Real Madryt wystawi kurs absolutnie nieopłacalny w ogóle do gry, bo tam pewnie będzie z 1,05, no to to jest właśnie tak zwany zakład kompletnie nieopłacalny do zagrania, tak? Więc trzeba szukać albo w inny sposób tych typów, no bo takie granie na sportowe, jak już wiecie, nie ma większego sensu. I ostatnio robiłem pewien eksperyment z Tomkiem, tak jak dobrze pamiętam, chyba z Tomkiem. Podałem mu 30 spotkań, on po prostu na tak zwaną pałę mówił jedynka, dwójka, jedynka, dwójka. No i okazało się, że na tej próbie tylko 30 meczy wyszedł bardzo fajny zarobek. Chłopak nie znał drużyn, nie znał kursów i wyszedł bardzo, bardzo fajny zarobek. Ja taki eksperyment, jak Wam mówiłem, w cudzysłowie eksperyment oczywiście, przeprowadzałem wiele razy. Czy to ze swoją mamą, czy to z bratem, czy to z jakimiś tam ludźmi, którzy kompletnie nie mają pojęcia o bukmacherce. I powiem Wam, że naprawdę, możecie mi wierzyć albo nie, przetestujcie to sami u siebie. Ci ludzie większość razy, ja nie mówię, że wszystkie razy, ale większość razy ci ludzie robili dużo większy, dużo lepszy wynik niż ja na przykład analizując to pod kątem sportowym, tak? Bo na przykład pod kątem sportowym, jak wiecie, to my analizujemy wszyscy z przewagą Anala w ten sposób, że no, jeśli Ajax gra u siebie z Besiktasem, no to raczej wygra, tak? No to raczej jest absolutna jedynka. Jeśli jeszcze bukmacher nam to potwierdza w kursie i wystawia na Ajax 1,15, no to jakby, no to nie, no to już oczywiście jest jedynka, tak? No i zwróćcie uwagę na to, że tak gra cały świat, tak? Może nie cały świat, ale tam te 99% tam ludzi. I ci ludzie nie wygrywają, więc część może myśleć, że jestem szaleńcem, część na pewno tego nadal nie rozumie. Ludzie mnie cały czas dopytują o kupony. Panie, daj pan kupon na dzisiaj, panie, daj pan kupon. A ja powiem wam, że coraz bardziej, coraz częściej widzę, że to faktycznie w ogóle nie chodzi o kupony. Tu nie chodzi kompletnie o to, żeby podać komuś kupon. Widzieliście, co się stało, gdy na którymś tam typie dnia podałem, że przegra Stomil, tak? Stomil wygrał i od razu się zrobiła wielka draka. Ludzie nadal, dla mnie to jest sygnał, że ludzie nadal w zdecydowanej większości nie rozumieją tej gry. Oczywiście ja słucham różnych matematyków na YouTubie, można ich bardzo łatwo znaleźć, czy to polskich, czy tych z zagranicy. I oni jakby do zakładów bukmacherskich w swoich wypowiedziach podchodzą kompletnie inaczej. Dla nich nie ma czegoś takiego jak typ, jakiś, że jest kupon do zagrania czy typ. Oni szukają tak naprawdę albo wartościowych typów, albo szukają tych value betów, albo szukają od strony matematycznej różnych rozwiązań, żeby tego bukmachera ograć i niejednokrotnie faktycznie mówią o tym, że jest to możliwe. Być może nie w pojedynkę, a w grupie, dlatego tak bardzo zależało mi na tym, żebyście dochodzili do tej opcji One Pass. I myślę, że w grupie będziemy stanowili pewną siłę i pewne rozwiązania, o których Wam powiem lada dzień, będziemy wprowadzali. Bardzo fajnie jest też to, że mieszkamy w różnych częściach Polski. To też od strony, powiem Wam, tak zwanej logistycznej będzie miało bardzo duże znaczenie i będzie na naszą korzyść. Więcej nie zdradzę. Słuchajcie, chcę dzisiaj zrobić pewien eksperyment, który znowu większość ludzi wyśmieje, ale powiem Wam szczerze, że o to mi właśnie chodzi. Niech większość ludzi zawsze coś, co jest jakimś przełomem, nowością, nie wiem jak to nazwać, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Einsteina też wyśmiewali. Ja się nie uważam, broń Boże, za żadnego Einsteina, ale, że tak powiem, próbuję coś robić na przekór wszystkim, tak? Zaczynam szanować bardzo, ale to bardzo tych profesorów od matematyki. Prześledziłem już po prostu jak jakiś psychol trochę te wywiady z tym panem, który ograł Fortunę. Słuchałem każdej jego wypowiedzi co najmniej po 5-6 razy. Słuchałem, dokładnie analizowałem, jakie on słowa dobiera. Wiecie, naprawdę, ja jestem taką mrówą, jak to mówiłem, że ja to wszystko sprawdzam. Mnie to fascynuje i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy wam to powiedzieć, czy nie, bo wy w to absolutnie nie uwierzycie. Ja też w to do dzisiaj nie wierzę. Wiecie, że dawno, dawno temu byłem u pewnej wróżki. Pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu. Namówiły mnie tam jakieś dziewczyny, nieważne, żeby sobie iść, że ona jest taka fajna i ona tam mówi co i jak. Słuchajcie, poszedłem. Wydałem 150 zł, siedziałem na tym placu Konstytucji w Warszawie. Taka atmosfera była taka troszeczkę, no muszę użyć tego słowa na B, albo nie użyję, bo mi zablokują ten film, że przyklinam. I ta pani zapytała mnie tylko, słuchajcie, jak masz na imię? Ja mówię, że Robert. Ile masz lat? Ja mówię, że to wtedy miałem 29. I ona mi się pyta, czego chciałeś się dowiedzieć? Ja mówię, że no wie pani, no chciałem się ogólnie dowiedzieć, co mnie będzie w życiu, co mnie tam czeka i tak dalej. Słuchajcie, i ona mi powiedziała, ja wam oczywiście prywatnych rzeczy nie zdradzę, żeby nie było, żebyście nie pomyśleli, że ja naprawdę sfiksowałem. Ja nie wierzę do dzisiaj w żadne wróżki, nie wierzę w to. Ale ta pani powiedziała mi, że na przykład świetnie prosperujące, no to wam mogę zdradzić, moje wtedy małżeństwo nie przetrwa, że bardzo szybko my się rozstaniemy. I powiem wam, że ja wtedy tak pomyślałem, kurczę, co ona w ogóle gada, co za brednie jakieś, no przecież to jest w ogóle niemożliwe. No to jest po prostu niemożliwe. Ja codziennie słyszę, że jestem świetnym mężusiem i tak dalej. Nie ma takiej opcji w ogóle. Słuchajcie, nie minęło pół roku i stało się coś, co ta wróżka przewidziała. Praktycznie z dnia na dzień to moje małżeństwo się skończyło. Co więcej, ta pani dokładnie powiedziała mi, z kim będzie ta moja żona. To jest nie do wiary. Słuchajcie, to jest nie do wiary. I ja sobie to później tak myślę, to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. I okazało się, że to się również sprawdziło. Później ta wróżka, rozkładając jakieś te karty, ja się tak na nią patrzyłem, sobie pomyślałem, słuchajcie, no zwariowałem. 150 zł bodajże za to zapłaciłem. I tak sobie pomyślałem, Boże Robert, co ty robisz? Zamiast sobie iść do KFC, czy tam do jakiegoś innego tego, wiecie czego, badziewia i sobie coś tam się zapchać przynajmniej, to mówię, siedzę w jakimś takim różowym świetle, różowo-czerwono jakimś tam, jakaś babka mi rozkłada karty i mówi mi, co mnie w życiu czeka. I ta pani powiedziała mi jeszcze, no tego wam nie zdradzę, ale parę takich rzeczy, które no po prostu mnie kompletnie zaskoczyły. Kompletnie. To jest, ja wam na grupie OnePass obiecuję, że z każdym, z którym będę rozmawiał przez telefon i będzie ciekawy, ja wam powiem, co ona mi wywróżyła. Nie chcę tego mówić publicznie, bo po co, nie wiem, kto tam siedzi po drugiej stronie, ale ona mi wywróżyła jeszcze przynajmniej 4 takie bardzo, że tak powiem, prywatne rzeczy i wy nie uwierzycie w to. Wszystkie one się sprawdziły. Wszyściutkie. Na sam koniec pani zadała mi takie pytanie. Czy pan gra w jakieś gry losowe? W totolotka może? A ja jej mówię, wie pani co, bardzo rzadko. To jest gra dla naiwnych, uważam ten totolotek. I mówię, nie, może raz na 3 lata, raz na 4, jak akurat gdzieś tam przechodzę, mam jakieś moniaki i tak sobie puszczę kupon, później go noszę przez ileś tam miesięcy, w ogóle go zapominam sprawdzić. No i czasami mi się udaje tam trójkę, czwórkę, trafiłem parę razy, ale mówię nie. I wiecie, co ona mi powiedziała na koniec? To ona mi pokazała jakąś kartę, nie pamiętam, to był walet czy coś. Możecie w to wierzyć albo nie. Ja wam mówię, to słowo honoru wam daję, że tak było. I żeby było śmiesznie, ja tą wróżbę mam później zapisaną na maila, bo ona mi jeszcze na maila przesłała. Ja do dzisiaj tą wróżbę trzymam. To było 16 lat temu. I ona mi powiedziała na koniec, to że proszę zacząć grać w jakąś grę losową, bo mi ta karta wskazuje, że pan będzie kiedyś bardzo bogatym człowiekiem.
No i tak sobie, słuchajcie, pomyślałem, jak wiecie albo nie wiecie, ja na studiach miałem psychologię, którą uwielbiałem. Po prostu ta psychologia dla mnie to jest fenomenalna sprawa, że ludzi można tak rozkminiać, bo ludzie się zachowują schematycznie i wiele, wiele razy mi ta psychologia w życiu pomogła. I tak sobie później pomyślałem, aha, tu mi bajki lepi, 150 zeta przytuliła, a teraz mi mówi, że coś tam się stanie przed 40, to ja sobie myślę, no to super, jak ja mam 29 lat, to coś się stanie przed 40, no to ja już wiem, że ja w ogóle zapomnę o tym. Ale słuchajcie, to się stało. I czy to jest przypadek? No, powiem wam na OnePassie przez telefon, to sami będziecie wiedzieli, czy coś takiego można przewidzieć. Według mnie nie. I powiem wam, że właśnie jak ona na końcu mi powiedziała, że ja będę bardzo bogatym człowiekiem, tak sobie pomyślałem, kurczę, może to jest znowu zagranie psychologiczne, bo właśnie się ta wróżba kończy, więc na koniec chciała mi, że tak powiem, tak mnie podnieść na duchu i żebym się tak jarał jak małe dziecko, że będę bogaty kiedyś. No wiecie, o co chodzi. No i co się dzieje? No i lata lecą, słuchajcie, przez zupełny przypadek zacząłem handlować z Chińczykami. Ściągam już teraz duże ilości produktów. Oczywiście nie tak duże jak milionerzy jacyś tam, ale naprawdę idzie na tym bardzo fajnie zarobić. Na brak pieniędzy póki co, tfu, przepraszam, że tak grzeszę teraz, ale nie narzekam, żyje mi się spokojnie, na luzie i gdzieś w tyle głowy cały czas wydaje mi się, że te drzwi od skarbca bukmacherskiego pomału się otwierają. Część ludzi nadal nie wie, o czym ja mówię, część ludzi nadal zadaje mi takie pytania: Panie Robercie, a dzisiaj wygra Szachtar czy Inter? A ja im mówię, słuchajcie, macie moje wędki, macie te schematy, piszę wam o różnych rzeczach. Będę pisał, tak jak wam mówiłem, o coraz bardziej szczegółowych, ale nie mogę się wystrzelać na początku z tych najlepszych, bo nie wiem, kto jest po drugiej stronie. Dlatego pomyślałem, że zrobię tą grupę OnePass, dlatego jeśli będę miał szansę z wami pogadać przez telefon, to się okaże, no okaże się w cudzysłowie, tak? Czy po drugiej stronie jest ten przysłowiowy 14-latek, czy jednak są ludzie myślący i też mają za cel wygrywać. No jeśli tak się okaże, no to będzie petarda. I powiem wam, że od strony matematycznej coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej dzieje się dziwnych rzeczy. Okazuje się, że z tym bukmacherem idzie wygrać na różnego rodzaju sposoby, o których absolutnie nigdy w życiu nie powiem publicznie. No bo musiałbym być, wiecie, kompletnym Nie dokończę, żeby sam siebie nie ten. Słuchajcie, no i wracając teraz do eksperymentu. Z tą wróżką jeszcze to powiem wam, że no tyle lat minęło, ja w to nie wierzę. No ale to, co się stało, daje mi bardzo dużo do myślenia i też daje mi do myślenia jedna rzecz. Bardzo dużo ludzi, że tak się wyrażę, majętnych, którzy do czegoś w życiu doszli, oni w tego typu rzeczy wierzą. No i to już wam pozostawiam, co wy o tym sądzicie. Jak miałem 20 lat i bym tego słuchał, gdybym miał 20 lat i bym tego słuchał, to bym po prostu padł teraz ze śmiechu i bym pomyślał, nie no, to już ten Robert to już o wróżkach zaczyna gadać, czy no już zwariował chłop całkowicie. Ale Robert ma trochę więcej lat i powiem wam, że to, o czym do was mówię, to nie jest ściema, nie ma to żadnego drugiego, piątego czy 50. dna. Po prostu dzielę się z wami tym, co przeżyłem. Dlatego myślę, że ta bukmacherka zaczyna mi przynajmniej wyłaniać się pewien obraz, pewne schematy, które możemy wykorzystać i wykorzystamy. I naprawdę myślę, że ich możemy ładnie, że tak powiem, łupnąć. Ale wszystko po kolei. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy pewien eksperyment, który, tak jak wam mówiłem, większość pomyśli, że zwariowałem, ale chcę zobaczyć, bo tak jak widzieliście, powtarzam się już, kurczę, miałem sobie zapisywać, żeby nie powtarzać, ale jak ostatnio czytałem z kartki, to mi ktoś na dzień dobry powiedział: facet, czytałeś z kartki. No więc teraz nie czytam z kartki, więc być może się powtarzam. No tak jak widzieliście, tak jak wam mówiłem, osoby kompletnie nie w temacie zakładów osiągają dużo lepsze wyniki niż ci, którzy analizują, tak? Już się nie będę czepiał tego słowa anal. No więc zrobimy sobie, jak widzicie na ekranie mojego monitora, dzisiaj coś takiego jak rzut monetą. Sprawdźmy, słuchajcie, bo ja sam nie wiem, ja nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Sprawdźmy i będziemy mieli małą taką próbę, bo to będzie tam, nie wiem, z 15-20 spotkań, nie wiem ile ich tutaj jest. 2, 4, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8, 16. Liga Mistrzów. Zróbmy sobie coś takiego, słuchajcie, że jak wypadnie, wykluczamy, chociaż nie, nie wykluczamy remisu. Zobaczcie, znalazłem jakąś stronę, dam link na dole, kalkulator procentowy, jeszcze raz, kalkulator procentowy. I zobaczcie, wpisałem sobie tutaj jedynka, remis, dwójka. I teraz mogę sobie rzucić monetą. Tu można sobie to dowolnie, widzicie, możecie zmienić tekst na monecie, słowo może zawierać tylko 12 liter. Możecie także dodać więcej stron do monety niż tylko dwie. Więc na przykład jakby był tenis, siatkówka, koszykówka, to możemy sobie tutaj zrobić jedynka, dwójka.
Zobaczcie, miałem to na początku robić z opcją 1 draw no bet, 2 draw no bet, ale skoro tutaj się pojawił remis, pobawmy się, słuchajcie, pobawmy się. Tylko nie krytykujcie wyników, bardzo Was proszę, bo to nie o krytykę tu chodzi. Pamiętajcie, mam nadzieję, że wszyscy gramy do jednej bramki, tak? Zależy nam na wygranych pieniądzach i na tym, żeby mieć radochę, bo ja nierzadko, znaczy nierzadko, no, często mówię, że dla mnie czasami ta radocha z trafionego kuponu jest dużo, dużo bardziej mnie cieszy i rajcuje niż te wygrane 50, 100 czy 200 nawet złotych. No tak mam, no co zrobię, no dziwny jestem. Słuchajcie, bawimy się. Rzucamy monetą i spróbujemy wytypować calutką Ligę Mistrzów według po prostu rzutu monetą. Ja napiszę czy na Facebooku, czy gdzieś, wrzucę te mecze, napiszę kursy, zobaczymy i zrobimy jutro wieczorem czy pojutrze rozliczenie. I ja jestem strasznie ciekawy, co wyjdzie, bo jeśli, słuchajcie, jeśli wyjdzie minus, no to jakby się nic nie stało, zobaczymy, ale jak wyjdzie na przykład duży plus, no to da to do myślenia. Czyli co? Tak naprawdę, jak mówią ci matematycy, niby widzimy mecz Ajax-Besiktas i tak naprawdę wszystko zdarzyć się może? No z matematycznego punktu widzenia tak. To, że my stawiamy na Ajax, to wiecie. Chociaż ja akurat na Ajax nie stawiam, bo jak wiecie, Ajax jest koło PSG, Arsenalu i innych paru ekip. U mnie na tak zwanej czarnej liście wiele razy na nich przegrałem i omijam szerokim łukiem. Ale zobaczcie, pobawmy się. Zabawa startuje, słuchajcie. Typujemy wynik meczu Ajax-Besiktas. Rzucam monetą i wychodzi mi, że w tym meczu będzie, zobaczcie, jedynka. Wygra Ajax. Teraz typujemy wynik meczu Szachtar-Inter. Rzucamy monetą, ale będą jaja, jak się okaże, że to zarobiło kasę. Ja będę w szoku. No tak samo bym tutaj postawił, powiem wam. Szachtar Inter też postawiłbym w tym meczu, gdybym miał zgadywać, zgaduj zgadula, tak? Też postawiłbym remis. Teraz mamy mecz Milan-Atletico. Ja tu również postawiłbym remis. A komputer stawia, że wygra Milan. Też bardzo prawdopodobne, bo to jest drużyna turniejowa. Oni w lidze mogą grać, jak wiecie, bardzo słabo, przynajmniej z moich obserwacji. Później w jakichś pucharach nikt kompletnie na nich nie stawia, a oni idą po prostu jak tak zwany przecinak. Uwaga, Borussia Dortmund kontra Sporting. Borussia Sporting. Wszyscy oczywiście na jedynkę. Patrzcie. A komputer prognozuje, znaczy komputer, maszyna losująca, może nie komputer. Maszyna losująca wytypowała, że wygra Sporting. Czyżbyśmy mieli mega sensację? No niewykluczone matematycznie, przy tutaj mamy trzy opcje, tak? Następny mecz Porto-Liverpool. Losujemy wynik meczu Porto z Liverpoolem.
Ale będzie zabawa, co jak będziecie obserwowali te wyniki, jak ja je będę obserwował. A jak wygra taki Sporting, to się będą za emocje działy. A no właśnie. Dobra, Porto Liverpool, tu jest dwójeczka. Czyli podobnie jak w bukmacherze. Teraz mamy Paris Saint-Germain kontra Manchester City. No proszę bardzo, Paris Saint-Germain. Lipsk Club Brugge. I mamy remis. Zaczynacie myśleć podobnie jak ja, <laughs> że to naprawdę może wejść? To naprawdę może wejść. I ja będę przerażony, chociaż pewnie teraz ktoś, kto jest dobry z matematyki, pomyśli sobie: Robert, czemu ty się dziwisz? No przecież ta bukmacherka to właśnie na tym polega, że to jest rzut monetą. Że nam się wydaje, że ktoś wygra, a później w gazetach widzimy, że jakaś niby sensacja. No a matematyk popatrzy, no jaka sensacja? 33% szans, tak? W przypadku piłki nożnej. Poza tym, tak jak mi powiedział kiedyś ten piłkarz, o którym wam mówiłem, to nie jest tak, że oni wygrali 20 razy, wychodzą 21 raz i tamci, co przegrali 20 razy, od razu się kładą na boisku i mówią, no słuchajcie, no to nie mamy szans. No nie, oni dalej próbują wygrać. Dobra, sprawdzamy dalej. Jestem bardzo ciekawy wyniku meczu Real Madryt z Tiraspolem. Osobiście zaryzykowałbym tu na dwójkę, ale wiecie, ja zawsze idę pod górę, zawsze tak na przekór wszystkim. Jeszcze pewnie kurs na ten Real będzie z 1,10, no więc to tym bardziej bym grał na ten Sheriff Tiraspol, jak dobrze wymawiam nazwę. Uwaga! Wow! Mamy wygraną Sheriffa. <laughs> Znaczy mamy albo nie mamy. Tam kurs pewnie ze 20 jest albo i więcej. Dobra, następny dzień. Atalanta Young Boysi. No tu pewnie na sportowo oczywiście Atalanta. Ale widzicie, maszyna losująca wybrała Young Boys. Następny mecz Zenit kontra Malmo. Ruskie u siebie mocne, ja bym postawił na Malmo. Maszyna losująca też postawiła na Malmo. Bayern Monachium Dynamo. No tutaj to oczywiście wiadomo, co musi wypaść, tak? No nie, tego się nie spodziewaliśmy, że tu wypadnie remis, ale jednak jest remis. Kolejny mecz Benfica Barcelona. No tu oczywiście ja postawiłbym na jedyneczkę, gdybym miał zgadywać, tak? No właśnie, ale dlaczego postawił na jedyneczkę? Bo Barcelona bez Messiego, osłabiona, mega problemy i tak dalej. Ale jak wielokrotnie mówię, to się guzik przekłada na wygrane. I tutaj mamy Barcelonę. Pamiętajcie, w tym wszystkim najważniejsze jest, jaki będzie wynik końcowy. Nie tam, że trafimy jeden czy dwa mecze. To wiecie, cały czas mówię, nie o jeden czy dwa mecze w tej całej zabawie chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć pewien powtarzalny model wygrywania, tak? Tak jak macie te różnego rodzaju wędki, tam nie ma 100%. Ja wam cały czas mówię, tam nie ma 100%, bo przecież gdyby tam było 100%, to my byśmy byli wszyscy miliarderami w 2 tygodnie. Ale bukmacherzy by szybciutko to poblokowali. Nie ma 100%, ale jest na tyle wysoki procent, że odpowiednio stawkując możecie wygrywać.
Uwaga, 4 mecze do końca. Juventus-Chelsea. Bardzo jestem ciekaw, jaki będzie wynik meczu Juventus-Chelsea. Zobaczcie, okazuje się, że maszyna losująca wskazuje, że wygra Chelsea. Manchester United kontra Villarreal. Manchester United. Podejrzewam, że zaraz będą komentarze pod tytułem: Panie Robercie, to ma naprawdę szansę wejść, no bo to no ja tak myślę, że to ma szansę wejść dużo. Salzburg-Lille. No tu oczywiście większość typuje na Salzburg. No proszę bardzo, niewykluczone, niewykluczone. Mega bramkostrzelny Salzburg, ale Lille to też nie są chłopcy do bicia, więc kto wie, kto wie. I na koniec mamy Wolfsburg u siebie z Sewillą. Ostatnie losowanie i zobaczcie. I mamy remis. Słuchajcie, opublikuję to za chwilę na Facebooku. Link znajdziecie poniżej. Zrobię rozliczenie uczciwe i zobaczymy. I strasznie, strasznie jestem ciekaw, jaki będzie wynik końcowy, bo jeśli te typy dadzą dużego plusa, to mam nadzieję, że wielu osobom da to bardzo dużo do myślenia. Bardzo, bardzo dużo. Grajcie, bawcie się, typujcie sobie. Niedługo będą te notesy. Prawdopodobnie je porozdaję Wam za darmo, chociaż myślałem, że to będzie dużo tańsze. Tam wychodzi, że 20 ileś złoty net to chyba będzie taki jeden, w zależności oczywiście od nakładu, tak? No więc zobaczymy jeszcze po tym wszystkim, ile to będzie kosztowało i wtedy można sobie to wszystko notować, rzucać choćby taką monetą, jakąś kolejkę, czy polskiej ligi, czy jakiejś innej i bawić się i szukać sobie właśnie tego wszystkiego od strony matematycznej. Nie podniecać się, że Ajax jest tak mocny, że ci na pewno wygra 5-0, bo sami doskonale wiecie, wszyscy ci, którzy grają już dosyć długo, że to wcale tak nie musi być. I nawet gdyby był wynik jakiś tu sensacyjny, no to po prostu to będzie tylko informacja, że nie wiem, sensacja, dajmy na to, co tu może być, no że właśnie ten Tiraspol wygrał z Realem. No i tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Według maszyny losującej Tiraspol wygrywa z Realem Madryt na wyjeździe. Coś nieprawdopodobnego. Słuchajcie, koniec zabawy. Naprawdę nie zwariowałem. Naprawdę zaczyna mnie fascynować ta matematyka. Naprawdę widzę, że coraz więcej w tym wszystkim jest jednak tej matematyki niż tego sportu i dlatego mnie to tak, tak fascynuje. Siedzę dniami i nocami i szukam nowych rzeczy. Tak jak Wam powiedziałem, 5 października wyślę Wam nową, jeszcze nie publikowaną wcześniej wędkę. Też zobaczycie pewien schemat, który można wykorzystać i wyniki są również bardzo, bardzo, bardzo fajne. To wszystko, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.